Jesteśmy u Grubasa na ogrodzie.
Po kolei.
Siema Mo- Monsie. On tu już przyszedł, był tu przede mną, nie wiem co, chyba spał tutaj. Spałeś tu?
Spałem tam w tej dziurze tam. O.
Tam na dole, tam.
Tam o, o.
Z sąsiadem spał. Co to jest gruby?
To jest dziura, piwnica sąsiada.
Dobra, siema gruby w ogóle.
Siema.
Ronki.
Co się stało?
No jebło.
Co będziesz robił?
Pikał BDWD ta.
WD to tam psikał będę, on będzie tam robił. Eee, eee. O!
Ej, halo.
Siknij, pisknij. A! Uderzył mnie!
Krzyknął na niego WD.
Chuj jeden. Dajcie mu suba.
WD jak wrażenia?
Ty bo zaraz...
Ej, ej, ej! Dajcie mu lajka pod filmem. Nie, support, on tutaj nie widzowie. Grubemu. Fuszerka jest robiona. On się ściąga korbę. Gruby tutaj mi dał zadanie, to ja to robię po prostu.
Łożyska, ale tutaj Popej z mocą.
Wyczyszczę ją. Już jest czysta, zadowolona. Czy chciały, co? Chcieli takie usługi czyszczenia. Patrzcie, co dostałem od grubego.
Jednak drugą nie wchodzi, jedna zapasowa.
Powiedział, że mogę sobie to wziąć, więc sobie wziąłem.
Wcale tak nie powiedziałem.
Widzicie ten napis?
O i tu mamy nowe łożyska, patrzcie jak pięknie chodzą.
Dartmoor. Kurde, kozackie jest.
Jedno.
Wymiana, wymiana supo, supportów 2T. Monsie 2T. Piszcie, jakbyście chcieli kupić pod 0700. Ej, dobry robotnik.
O, mnie jakby chcieli kupić?
No tak.
Zaraz będzie stąd wyjść musi.
Dobra, idę sobie skontrolować moich kolegów. A tutaj oni wkręcają support.
Bardzo piękne.
Jak wrócę, to chłopaki to ma być gotowe. Rozumiesz?
Yo, rozumiem.
Tutaj mojego bolca. Znaczy grubego bolca. Yy, będziemy zaraz go wkładać w dziurę.
O, nowe wykydałem.
Bolec już, już włożony.
Kręci się pięknie, jak masełko.
Kręci się pięknie. Widzowie, odkryłem coś. Patrzcie na to. Mam dwa RST.
Ciężkie, ej, trzymaj tego Dartmura.
Powiem wam widzowie, że RST jest kurwa tak ciężkie.
O!
Że to 5 kilo waży.
Taki słod.
Nie słuchajcie, że to 3 kilo waży. To waży 5 kilo jak nie 8, nie? Tak gruby skakałem do kanalizacji.
Oni mają dziwne sny.
Tylko, że spadł na Amora, ale nie chcę go połamać, więc nie będę na niego.
Gruby oczyszcza z oleju. Olej wycieka z RST. Moszny ma łupież we włosach? Sprawdźmy. Jesteś zadowolony ze swojej pracy? Gruby.
No nie, bo za dużo oleju jest.
Dobrze.
No idź.
Jeszcze refleks widzę mieć. Na nagrywanie z grubym. Tak jak wszystkie dziewczyny mnie ten odpychają, jak do nich podchodzę, to gruby mnie bije. <laughs> No. A Moszny, Moszny jedyny się tutaj zgadza na takie bliskie kamerowanie. Jedyny jest zgodny z tym. Aż tak go kadruję, żeby widać było, że ma duży nos.
Ola, ulala.
Dobry. Witam widzowie, gruby postanowił od <laughs> oddać.
O kurczę, ja tu ładnie tłumienie wyczyściłem.
Patrz.
Ładnie jest nasmarowane, ładnie chodzi.
Ulala.
Ulala.
Mam ale... Patrzcie widzowie, co gruby robi.
Monszi wyrywał szczelkę. Y, Jesteśmy już na takiej y, sytuacji, że już mamy całego mora rozbieranego, rozebranego.
Cały rozebrany, nasmarowany prawie też.
Tutaj g- moszny przecina.
Nie.
Widzowie, ja wam chciałem powiedzieć, że gruby mi coś dał. Dał mi to, powiedział, że mogę sobie wziąć do domu. Dobra, nagrywamy tutaj. Moszny już włożył Amora, złożyliśmy go całego. Część jak składa się go, to jest na kanale u grubego. <laughs> Ej, co mi robisz zbliżenie?
Gdzie ty Popej masz plecak tam?
O, tak. Widzowie, bardzo dobra robota. Ja mam za bardzo tłu- tłuste palce, bo ten, bo znowu ten w dziurze grzebałem.
Zrobiłbyś mi jak rodzic.
By. Z tej moszny jeszcze kręci pa- znaczy śrubą.
Kręcę nią. Obracam ją teraz. Ua.
Ja.
Popeja lepiej chodzi.
Efekt końcowy y, mojej pracy jest to amortyzator RST Dirt y, o niezwykle przeciętnej jakości wykonania i jakości pracy i w ogóle wszystkiego. No ale my tutaj się postaraliśmy, ten pierdolek gruby. Jaki...
A ktoś przyszedł i wyciął nam drzewo. Rozumiecie to? Wczoraj wyciął nam drzewo. I nie ma drzewa teraz. A było wczoraj. Gdzie jest drzewo, kurwa? Gdzie jest kurwa drzewo? Gdzie jest drzewo?
Gdzie jest drzewo, kurwa?
Kurwa! Gdzie jest drzewo?
Twój stary jebie nam drzewo! Kurwa! Zaraz nas stąd wywalą, bo to jest teren prywatny.
Właśnie tak, jak mówisz!
Dobra, widzowie, idziemy sobie tutaj ścieżką. Ogólnie dzisiaj ładna pogoda, nie? Polecam wszystkim. Typa jakiś...
Uważaj, uważaj, bo tu jest...
Ej! <laughs> Ej! Kurwa! Goni mnie jebany! Ała! Złamałem nogę! Ah. Ała! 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 Kurwa! Tym razem to na serio, kurwa! Jakieś gówno wpadłem. <laughs> Jeszcze mnie zepchnął jebany. Ała! Ah. Gruby, teraz się... Teraz ty, teraz ty tutaj padasz na ziemię, tak? Jak cię kopnę. Rozumiesz?
Gruby złamał nogę!
O, Pokonałem go.
Gruby.
Prze... Przed kolejny.
A!
O!
A!
O! O, kurwa!
Złamałem nogę!
O!
Złamałem nogę drugi raz.
A! Kurwa jeszcze.
Złamałem z tej górki, a na 5 metrów i pół.
Stoi tu.
I jeszcze pół 18?
On ma 18 metrów, myślę.
I ja tu...
Aha.
O!
To jest kąt 90 stopni.
Stąd spadłem wcześniej.
O, o.
Widzicie jak tu jest wysoko?
Że on jest kurwa wielki.
I patrzcie. I tu spadłem, to jest jakieś 10 metrów.
Stąd spadłem. Patrzcie, kiedy jest duża ściana.
I patrzcie jak tu jest, kurde. Widzicie tą górkę? Ona jest tu spłaszczona. Ona tak naprawdę ma...
Zestrał się jebany.
Nie przyjeżdżamy tam, bo się kurwa boimy.
Tak.
<laughs> Nie, po prostu mm, tak, dokładnie. Nie chcemy z nimi rozmawiać, bo są niemili po prostu. Jeszcze się boję, żebym mu tam jakiemu wyjebał i co kurwa, i na co mu to, nie?
No właśnie, no bo... ja- No bo taki...
Przyjedzie. No i co ja wtedy mam zrobić? No w samoobronie będę musiał takiemu kurwa wyjebać, no. A potem mnie zamkną na 20
No właśnie. Monszi idzie do domu, więc siema. Siema.